Siemanko, z tej strony Wacław, to jest w sumie drugi odcinek takiego typu na tym kanale. Dzisiaj zajmiemy się czymś starszym niż ostatni wyścig w Abu Dhabi 2025, gdzie był incydent między Yukim Tsunodą a Norrisem. Zrobimy coś ciekawszego dzisiaj. Dzisiaj weźmiemy, jak już możecie zauważyć, jak pewnie przeczytaliście po miniaturce, czy po tym, jak się nazywa po prostu filmik, przeanalizujemy generalnie jedną sytuację z Abu Dhabi 2021, bo jak wszyscy wiemy, największe kontrowersje są obok tego, że Masi generalnie zrobił tak, że safety car nie zjechało zgodnie z zasadami. No to jest generalnie największy problem, bo wszystkie auta powinny móc zostać odlapowane, czyli po prostu mogły przejechać przez safety car. Druga sytuacja to, że jak już to robisz, musisz dodać dodatkowy lap schodzący, nie? Czyli nie byłoby tego ostatniego, gdzie Max mógłby wygrać mistrzostwo z Lewisem Hamiltonem, bo po prostu trzeba byłoby jeszcze jeden okrążenie dać, którego nie dał, a powinien było to zapisane w zasadach. Ale jak ja jako puszkarz, mimo wszystko, no nie mam dzisiaj koszulki, chciałem zauważyć inną rzecz i wy, fani Lewisa Hamiltona i generalnie każdy może po prostu powiedzieć mi, nie wiem, nie zgadzam się z tobą, bo coś tam mam inne zdanie, bla, bla, bla. Komentarze na TikToku pewnie, jak i na YouTubie są wasze, a ja chciałbym się zająć tutaj incydentem Lewisa Hamiltona i Maxa Verstappena, gdzie w tym samym wyścigu, gdzie Max po prostu wyprzedza Hamiltona na Apexie, po czym Lewis po prostu widzi, że nie zmieści się, więc tnie szykanę, no tnie po prostu po drodze ucieczki i poza torem zyskuje prowadzenie, nie? Poza torem, czego generalnie w przepisach jest powiedziane, że nie wolno robić. Następnie chciałbym też zaznaczyć, że to jest generalnie filmik z Formuły 1, w sensie tam strona główna f1.com. Musicie ten filmik zobaczyć, to kamerka się przewróciła. Ale wracając, możecie zobaczyć to na stronie www.f1.com, tam gdzieś jest w archiwach, możecie go odszukać, możecie go zobaczyć w całości, bo on trwa 2 minuty, my 2 minut nie będziemy oglądać, więc na początek po prostu obejrzmy ten fragment, w którym twierdzę, że mimo do tamtego mogłoby nie dojść nawet, a nawet jeśli by doszło i Masi zrobiłby wszystko pozytywnie, czyli dałby odlapować się wszystkim kierowcom i dodatkowy jeden no, lap za safety carem, to i tak Max by wygrał. I tu jest moje dlaczego. Już wam pokazuję. Uwaga. Obejrzcie ten fragment. Ok. I teraz tak. Tutaj zaraz będzie pokazane perspektywa Maxa i perspektywa Hamiltona. Jak to wyglądało i zaraz wam pokażę, o co mi konkretnie chodzi. Dlaczego moim zdaniem oczywiście to jest miejsce na oddanie. Uwaga. Max przed Apexem już jest pierwszy. To już jest ewidentnie widoczne. Tu już Max jest pierwszy. Tu mamy Apex, wiadomo, tu chodzi o jego wierzchołek. Jeśli chodzi o osobę, której jest to zakręt. Jeszcze druga sprawa to Max ma prawo do miejsca, no bo tam w ostatnim filmie trochę podpowiadałem i powiedziałem, że na prostej ten Lando, znaczy Yuki nie musi zostawiać miejsca, bo nie ma ich na tym. Skrzydła na wysokości po prostu lusterek. No i to nie chodziło generalnie o prostą, tylko chodziło o zakręt. W tym zakręcie ewidentnie już jest nawet dalej, już jest pierwszy. Na Apexie ewidentnie chyba nie ma tutaj żadnego ale, kto tu był pierwszy na tym Apexie. No, mam nadzieję, że się rozumiemy. Hamilton nie ma prawa do zakrętu. Musi jechać za nim. No i Max nie zostawia mu miejsca, Hamilton przez to wyjeżdża poza tor i zyskuje przewagę poza torem, bo tam już był Max pierwszy. I teraz możemy zauważyć tutaj, tu już mamy Apex. Nie widzę, no nie możemy zobaczyć, nie możemy się odwrócić i nie możemy zobaczyć, że Hamiltona tam nie ma. No ale patrząc z tej kamery, Hamiltona tam po prostu nie ma. Teraz tak, żeby Max mógł się odnosić do tego, że został wyprzedzony poza torem, on sam nie może wyjechać poza tor. No bo wtedy walka jest poza torem i wtedy to się po prostu nie liczy, nie? Czy Max został na tym torze? Oczywiście, nie wyjechał. Lewe koło ewidentnie jest jeszcze na torze, co oznacza, że całym bolidem nie wyjechał, a żeby wyjechać poza tor bolidem, trzeba całym bolidem, całym jego obwodem. No tutaj to się nie dzieje, stety bądź niestety dla niektórych. Max miał prawo do zakrętu, miał pojechać szeroko, miał do niego pełne prawo, Hamilton nie miał. Zaraz zobaczymy to z perspektywy jeszcze Hamiltona. I widać Hamiltona, który jest pierwszy. No nie powinno tak być. Zobaczcie. Jesteśmy Patrzcie, tam jest dopiero... Trochę Max teraz go ten Apex zasłania, ale tam gdzie się mniej więcej zaczyna samochód Maxa, tam jest Apex. Ewidentnie widać, że na Apexie Max jest pierwszy. I teraz dużo osób może powiedzieć, no dobra, ale go wywiózł. Mógł go to zrobić. Max miał pełne prawo do tego zakrętu. Hamilton go nie miał. Jak na tamte czasy, jak na tamte... Znaczy, dużo się tu nie zmieniły zasady, no ale w tym momencie nie masz tego prawa i nie możesz tego zrobić. I w tej sytuacji Hamilton poszedł poza torem i zyskał przewagę. Czy mogę coś o tym jeszcze powiedzieć? Tak, że mieliśmy taką samą sytuację, gdzie Max dostał karę z walką z Oscarem Piastrim, gdzie rzeczywiście trochę inaczej była ta sytuacja, ale rzeczywiście Max dostał karę za zasłużenie ze względu na to, że Hamilton tutaj, jak później sobie dosłuchacie tego, bo tutaj bez słuchu robimy, no to rzeczywiście zwolnił i to bardzo mocno. Mógł po prostu zwolnić bardziej i się zatrzymać. Max specjalnie tam w Abu Dhabi w 2025 roku, czyli w tym ostatnim roku, w ostatnim sezonie, specjalnie próbował się wcisnąć gdzieś, gdzie nie ma miejsca. To jest trochę inna sytuacja, ale tak naprawdę to samo. Jedyny moment to jest, że kto był gdzie na Apexie, tam rzeczywiście Max był na Apexie, nie Oscar, ale Oscar miał szansę zakręcić. Max nieważne co by zrobił, pojechał tak szybko, że nawet jakby miał dostęp do pełnego zakrętu, czyli do wewnętrznej i zewnętrznej, nie udałoby mu się nawet wtedy, musiałby się, nie wiem, zatrzymać, żeby wyrobić się. On po prostu tam się nie wyrobił, no i tam dostał też karę. Tutaj ewidentnie Hamilton mógł się wyrobić. I już tu naprawdę, no patrzcie, no tu wystarczyło naprawdę zredukować jeden bieg, pojechać w lewo, wystarczyłoby. Nie, on musiał po prostu przewagę zrobić wyjeżdżając za tor. Czy moim zdaniem jest to legalne? No moim zdaniem akurat nie, no Masiego było legalne, czy tam całego FIA, wszystkich, którzy tam byli. No co ja mogę powiedzieć? No według mnie to mogło zawrzeć też. Tu mogłoby się o wiele wywrócić, bo moim zdaniem jeśli Max tutaj już byłby pierwszy, to miałby większe szanse w momencie, gdy wyjechał ten safety car, że nawet gdyby on został poprawnie wykonany, Max mógłby być dalej pierwszy i mógłby wygrać to mistrzostwo. Szczerze mówiąc, tak myślę o tym, to nieważny jest ten incydent z safety carem, to jest błąd Masiego, po którym wiadomo, nie jest już Tak bardzo. Nie wiem w sumie, co się z nim stało, tak szczerze mówiąc. Nie pamiętam, co się z nim stało po tym 2021. Na pewno nie jest na swoim konkretnym stanowisku. Ale gdyby to się wydarzyło, no mówię, no moim zdaniem Max mógłby wygrać. Jeśli tutaj Hamilton by, wiadomo, utrzymał to, potem tutaj na tej prostej wziął się za Maxa i go jednak wyprzedził, no to wydaje mi się, że wtedy rzeczywiście można było mówić troszeczkę o kontrowersji większej, aczkolwiek nie mogę mówić o jednej tylko kontrowersji, gdy jeszcze na pierwszym zakręcie, znaczy na pierwszym okrążeniu był jakiś incydent, który według mnie jest niesprawiedliwy, więc ja nie patrzę po samym incydencie z safety carem, patrzę po wszystkim, no i to jest dla mnie taki incydent, który wrze tak naprawdę, no bo no nic innego nikt nic nie zrobił tak naprawdę, tak, no tam wiadomo, safety car przez kogo wykonany i tak dalej, ale wydaje mi się, że to jest takim punktem stykowym, gdzie naprawdę jakby to się inaczej, jakby się inaczej ten, jakby to się generalnie inaczej rozwiązało, no to byłoby inaczej. No ale, no właśnie, gdybamy, no nie stało się safety car Masiego, który wypuścił za szybko, trochę poza zasadami, że wszystkie trzeba było przepuścić, nie tylko konkretne przez safety cara, no ale tak się wydarzyło. Max został pierwszym mistrzem świata i ja byłem pierwszy raz zadowolony z tego. I teraz, żeby nie było, bo ja nie hejtuję Lewisa Hamiltona, to jest człowiek, cudowny człowiek, po prostu jeśli ktoś mi powie, że GOATem nie jest Lewis Hamilton, to ja się na to nie zgadzam. Jest GOATem, jest GOATem, jest GOATem Max Verstappen, jest GOATem Lewis Hamilton. I jego dokonań, ani jego samego nie będę za to krytykował. Po prostu wiadomo, no to są różne wyścigi, różnie się dzieje, nie? To trzeba o tym pamiętać, nie? Także dziękuję za obejrzenie, ja byłem Wacław, a to był drugi odcinek z takiej miniserii, którą stworzyłem tak w głowie. No, może będziemy to robić dalej. Jeśli macie jakieś ciekawe rzeczy, na przykład Hiszpania 2025, chociaż tam chyba nikt nie ma zastrzeżeń do Maxa, że Max powinien dostać karę. Zapraszam do komentarzy na TikToku i na YouTubie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć i do następnego. Yo!